Pociski były kluczowe dla Rosji w wojnie na Ukrainie. To jedyna broń, której Rosji nie brakuje. Ukraina musi walczyć o zdobycie pocisków i ostrożnie je wykorzystywać. Źle wybrany cel może skutkować zestrzeleniem pocisku przez rosyjską obronę i zmarnowaniem drogiej broni. To już nieaktualne. Na polu bitwy wojny na Ukrainie pojawił się czynnik zmieniający zasady gry. Ukraina przechytrzyła Putina, wprowadzając nowy pocisk, przez który Rosjanie będą gonić duchy na niebie. A co najlepsze, nowy pocisk jest produkcji amerykańskiej i jest kompatybilny z ukraińskimi platformami powietrznymi z czasów sowieckich. Tym pociskiem jest A D M sto sześćdziesiąt Miniature Air Launch Decoy. dwudziestego trzeciego sierpnia United dwadzieścia cztery podały, że ukraińskie Suchoj dwadzieścia siedem otrzymują amerykańskie pociski wabiki A D M sto sześćdziesiąt Miniature Air Launched Decoy. To pierwszy raz, gdy sowieckie powietrzne platformy użyto do wystrzelenia pocisków innych niż te w arsenale Ukrainy. Wabik sugeruje, że Miniature Air Launched Decoy, w przeciwieństwie do zwykłego pocisku, nie służy do powodowania eksplozji na celu. Jego celem jest dać się zestrzelić lub, lepiej, sprowokować wrogą obronę do błędnego strzału, tworząc luki do wykorzystania przez inne pociski i drony. Pomyśl o nich jak o powietrznej osłonie. Dla cennych ukraińskich pocisków dalekiego zasięgu Storm Shadow i ATACMS, Miniature Air Launched Decoy odwraca uwagę, aby te pociski mogły trafić w swoje cele. To nie są tylko domysły. Ukraińskie siły powietrzne opublikowały na YouTubie film pokazujący pociski Miniature Air Launched Decoy zamontowane na ich Suchoj dwadzieścia siedem. Te pociski zostały już sprawdzone w boju, co potwierdza jeden z pilotów w filmie. Dziś odpaliłem pociski A D M sto sześćdziesiąt Miniature Air Launched Decoy, mówi pilot. Mają przejmować ataki obrony przeciwlotniczej i stawiać przeszkody. To ciekawe ujęcie tematu. Pociski Miniature Air Launched Decoy rzeczywiście działają jak przeszkody na niebie, dezorientując obronę przeciwlotniczą do tego stopnia, że ta strzela do Miniature Air Launched Decoy zamiast do pocisków, które mogą wyrządzić prawdziwe szkody. Pilot dodaje, ten pocisk to wabik dla obrony przeciwlotniczej. W tym czasie na innym lotnisku nasi towarzysze programują pociski Storm Shadow lub Scalp do ataku na przeciwnika. Cytat ukazuje wielowarstwowe, współpracujące podejście Ukrainy do ataków rakietowych. Dzięki dostępności pocisków Miniature Air Launched Decoy Ukraina może wysyłać wabiki w kierunku celu, wystrzeliwane z myśliwców Suchoj dwadzieścia siedem, podczas gdy jednocześnie odpalane są Storm Shadow i inne pociski dalekiego zasięgu. Może nawet z różnych baz lotniczych. Więcej o tym później w materiale. Raport wojskowy Show podkreślił, że Miniature Air Launched Decoy nie jest nową bronią dla Ukrainy. Te pociski używano już wielokrotnie, nawet w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
Zwrócono również uwagę, że szczątki jednego z tych pocisków znaleziono po ukraińskim ataku na Ługańsk w maju tamtego roku, co pokazuje, że Ukraina doskonale wiedziała, jak ich używać. Do maja dwa tysiące dwudziestego czwartego ujawniono, że Ukraina zamontowała pociski Miniature Air Launch Decoy na mig dwadzieścia dziewięć. Teraz czas na Su dwadzieścia siedem. W lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego Forbes podał, że Ukraina może dysponować nawet pięćdziesiąt Su dwadzieścia siedem. Dodano, że trudno jest określić prawdziwą liczbę z powodu wojny. Przenieśmy się do dzisiaj. Ukraina prawdopodobnie straciła część z tych samolotów. Jednak można bezpiecznie założyć, że Ukraina wciąż ma kilkadziesiąt swoich Su dwadzieścia siedem. Nowa integracja Miniature Air Launched Decoy z tą platformą powietrzną uczyniła ukraińskie siły powietrzne groźniejszymi niż wcześniej. Jak Ukraina dostosowała amerykańską rakietę do Su dwadzieścia siedem? Szczegóły podaje United dwadzieścia cztery. Według źródła integracja z Su dwadzieścia siedem przebiega podobnie, a główne zmiany obejmują pylony. Porównując najnowszą integrację Miniature Air Launched Decoy z tym, co Ukraina wcześniej osiągnęła ze swoimi mig dwadzieścia dziewięć, analitycy zauważają, że ukraińscy inżynierowie dostosowali amerykańskie wyrzutnie M A U pięćdziesiąt lub M A U dwanaście zwykle używane na amerykańskich platformach, takich jak A dziesięć F piętnaście i F szesnaście do samolotów zaprojektowanych w Związku Radzieckim. Te modyfikacje wiążą się z pewnymi ograniczeniami ze względu na wiek i rozmiar Su dwadzieścia siedem, których Ukraina obecnie używa do wystrzeliwania pocisków Miniature Air Launched Decoy w kierunku Rosji. United dwadzieścia cztery podkreśla, że amerykańskie bombowce B pięćdziesiąt dwa mogą jednocześnie przenosić do dwunastu pocisków Miniature Air Launched Decoy. Te bombowce mogą wystrzeliwać wiele wabików, by zwiększyć skuteczność swoich pocisków. Ukraina nie ma takiej możliwości. Suchoj dwadzieścia siedem prawdopodobnie pomieści tylko dwa pociski Miniature Air Launched Decoy na jeden samolot. Wynika to z faktu, że Suchoj dwadzieścia siedem pełni rolę wielozadaniowego myśliwca, który musi być zdolny do wystrzeliwania wabików, pocisków powietrze-powietrze oraz bomb precyzyjnych, wszystko w ramach jednej misji. Lepiej wyposażyć Suchoj dwadzieścia siedem w dwa pociski Miniature Air Launched Decoy i powietrze-powietrze, by mógł się bronić, niż z nich zrezygnować i zostawić samolot bezbronny. Mimo wszystko dwa pociski Miniature Air Launched Decoy to lepiej niż żadne. A jeśli Ukraina wystrzeliwuje te pociski wabiki zza linii wroga, może być w stanie użyć kilku Suchoj dwudziestu siedmiu do przeprowadzenia bombardowań Miniature Air Launch Decoy na wybrane cele. Pocisk Wabik Miniature Air Launched Decoy to rakieta służąca do wprowadzania w błąd, nie do ataku. Dopiero analizując specyfikację tej broni, rozumiemy dlaczego. Ukraina ceni ją tak bardzo, że dostosowała Su dwadzieścia siedem do współpracy z Miniature Air Launched Decoy. Portal Army Recognition ujawnił szczegóły o Miniature Air Launched Decoy w lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego, krótko po tym, gdy Ukraina nauczyła się montować go na mig dwadzieścia dziewięć.
Miniature Air Launched Decoy to miniaturowa powietrzna wabikowa przynęta. I te pociski są wyposażone w szereg elektronicznych środków przeciwdziałania, które sprawiają, że są one znacznie groźniejsze niż tradycyjna, zwykła przynęta rakietowa. Środki te umożliwiają Miniature Air Launched Decoy zakłócanie systemów wczesnego ostrzegania i radarów wykrywania celów w zasięgu pocisku. To zakłócanie może być następnie wykorzystane do zmuszenia systemów obrony powietrznej powiązanych z tymi systemami wykrywania do oddania strzału w kierunku Miniature Air Launched Decoy lub przypuszczalnie do uniemożliwienia im oddania strzału w ogóle. United dwadzieścia cztery informuje, że ładunki walki elektronicznej mogą symulować sygnatury radarowe wybranych samolotów i pocisków manewrujących, co sprawia, że Rosja myśli, iż faktycznie trafia w bardziej niebezpieczne zasoby Ukrainy. Tak jednak nie jest. Miniature Air Launched Decoy po prostu sprawia, że rosyjska obrona powietrzna goni duchy na niebie. Wszystko to zawarto w pocisku o długości dziewięćdziesiąt trzy stóp i wadze dziewięćdziesiąt dziewięć funtów, dzięki czemu Miniature Air Launched Decoy jest wyjątkowo kompaktowy i lekki jak na swoje możliwości. Właśnie wspomnieliśmy, że pocisk jest w stanie symulować sygnaturę radarową samolotu. Niewielki rozmiar sprawia, że pocisk oszukuje systemy obrony powietrznej, zmuszając je do strzału w fałszywy cel, a jednocześnie może pozostać niewykryty. Każde pudło daje Ukrainie cenny czas, aby inne jej uzbrojenie mogło przebić się w stronę celów. Rosyjska obrona powietrzna skupia się na tajemniczym samolocie, którego nie potrafi zestrzelić. To też pocisk o dużym zasięgu. Defense Express w raporcie o pociskach Miniature Air Launched Decoy na Su dwadzieścia siedem podaje, że ich zasięg wynosi od dwieście osiemdziesiąt do pięciuset sześćdziesięciu mil w zależności od wersji. Pocisk może lecieć z prędkościami poddźwiękowymi, używając Global Positioning System i nawigacji inercyjnej, by trzymać się zaprogramowanej trasy. Otrzymujesz jeden z najinteligentniejszych i najdalszych pocisków Ukrainy, ale trzeba uwzględnić koszt. Brytyjski Defense Journal informował, że już w dwa tysiące piętnastym roku pocisk Miniature Air Launched Decoy kosztował sto trzydzieści tysięcy dolarów. Prawdopodobnie od tego czasu koszt wzrósł i w przypadku niektórych wersji pocisku może sięgać nawet trzysta tysięcy dolarów. Nawet wtedy to tylko część kosztu pocisków, które chroni Miniature Air Launched Decoy. Na przykład, według Al Jazeera w listopadzie dwa tysiące dwudziestym czwartym roku pocisk manewrujący Storm Shadow kosztuje około jeden miliona dolarów, podczas gdy pocisk piętnaście milionów dolarów. Te różnice kosztów sprawiają, że Ukraina może stracić trzy dziesięć pocisków Miniature Air Launched Decoy na każdy wystrzelony pocisk atakujący i wciąż mieć dobry zwrot z inwestycji. Dodajmy do tego koszty ponoszone przez Rosję, zarówno związane z wyczerpywaniem amunicji do obrony przeciwlotniczej, jak i skutki działania tych systemów obronnych. Brak skuteczności w zatrzymaniu groźniejszych ukraińskich pocisków. Miniature Air Launched Decoy to naprawdę dobra okazja. W kontekście walki powietrznej ostatnie słowo na temat możliwości Miniature Air Launch Decoy pozostawimy Army Recognition.
A D M sto sześćdziesiąt Miniature Air Launched Decoy dzięki dezinformacji, autonomii, opłacalności i wszechstronności przewyższa tradycyjne pociski, stając się kluczowym elementem nowoczesnych strategii walki powietrznej. Jeśli to nie tłumaczy, czemu możliwość montowania tych pocisków na Su dwadzieścia siedem przez Ukrainę to wielka wiadomość, nie wiemy, co by wyjaśniło. Teraz ma kluczową broń wspierającą, dzięki której jego ataki z powietrza są skuteczniejsze niż wcześniej. To prowadzi do wpływu pocisków Miniature Air Launched Decoy, które Ukraina może teraz wystrzeliwać z Su dwadzieścia siedem na wojnę na Ukrainie. Największą korzyścią jest oszukiwanie większej liczby rosyjskich systemów obrony powietrznej. Nie musimy dalej wyjaśniać, jak Miniature Air Launched Decoy zmusza systemy obrony powietrznej do ścigania duchów, bo już to szczegółowo omówiliśmy. Warto się zastanowić, co zdolność do oszukiwania obrony powietrznej oznacza, gdy wojna na Ukrainie wchodzi w czwarty rok. Rzeczywistość, z którą Rosja musi się teraz zmierzyć, jest taka, że jej systemy obrony powietrznej nie są w najlepszym stanie. Ministerstwo Finansów Ukrainy podało, że do dwudziestego szóstego sierpnia Ukraina zniszczyła tysiąc dwieście jedenaście rosyjskich systemów obrony powietrznej. Rosja nigdy nie podała dokładnej liczby takich zasobów w swojej armii. Jednak utrata ponad tysiąc dwieście z nich poważnie osłabiła zdolność Rosji do obrony swoich naziemnych zasobów. Business Insider już rok temu zauważył, że rosyjska obrona przeciwlotnicza jest tak przeciążona, iż Rosja musi wybierać, które zasoby chronić, a które zostawić bez ochrony. Gorgiej Baros z Instytutu Studiów nad Wojną stwierdził, że część rosyjskich systemów obrony przeciwlotniczej przesunięto bliżej frontu, by chronić kluczowe zasoby podczas inwazji. Jeśli Ukraina zdoła przełamać tę linię obrony przeciwlotniczej, która znajduje się na jej własnym terytorium i została zainstalowana w regionach przygranicznych, powiedział Barros, wtedy mogłaby uderzyć w cele głębiej na terytorium Rosji, które nie są odpowiednio chronione. W dwa tysiące dwudziestym piątym rosyjska obrona przeciwlotnicza osłabła, a Ukraina wykonuje rekordowo dużo dalekich ataków na Rosję. Rada Atlantycka dwudziestego pierwszego sierpnia odnotowała, że ataki dronów na rosyjskie rafinerie objęły około trzynaście procent zdolności przerobowych kraju. I nie wydaje się, żeby minął dzień bez wiadomości o tym, że Ukraina uderzyła w kolejny cel na terenie Rosji lub daleko poza linią frontu na okupowanej Ukrainie. Dodaj jeszcze pociski Miniature Air Launched Decoy, które można odpalać z Su dwadzieścia siedem. Pociski Miniature Air Launched Decoy mają zbyt mały zasięg na rosyjskie systemy obrony rozmieszczone w głębi kraju, ale nie muszą ich mylić. Barros zauważa, że większość rosyjskich systemów obrony powietrznej przeniesiono na front, przez co cele w Rosji atakowane przez Ukrainę są słabo chronione. Pociski Miniature Air Launched Decoy mogą służyć do jednego z dwóch celów. Mogą albo odciągnąć uwagę rosyjskiej obrony powietrznej na froncie na tyle długo, by ukraińskie drony mogły przelecieć obok nich i wlecieć do Rosji, zasadniczo tworząc bezpieczne korytarze powietrzne tam, gdzie jest to absolutnie konieczne.
Ukraina mogłaby użyć swoich Miniature Air Launched Decoy U F w wielowarstwowych atakach z innymi pociskami i dronami przeciw tej obronie powietrznej. Miniature Air Launched Decoy odciąga uwagę, a inne ukraińskie pociski trafiają w jednostkę obrony powietrznej, która strzela do Miniature Air Launched Decoy. A. Nie ma już powodów do obaw o obronę powietrzną. Ukraińskie Miniature Air Launched Decoy i tworzą luki w rosyjskiej obronie, umożliwiając silniejsze ataki w innych miejscach. A skoro mowa o atakach, to prowadzi do drugiego ważnego wpływu tych pocisków, teraz zgodnych z Suchoj dwadzieścia siedem. Nowa zdolność umożliwia Ukrainie wielowarstwową strategię rakietową. United dwadzieścia cztery Media wyjaśnia, jak to działa, podkreślając, że film Sił Powietrznych ujawnił rzadką taktykę. Miniature Air Launched Decoy System są odpalane równocześnie lub tuż przed atakami rakietowymi z innych lotnisk, zmuszając rosyjską obronę do strzelania w wabiki. To prawie jak warstwa obrony wbudowana w operację ofensywną. Miniature Air Launched Decoy System odwracają uwagę obrony przeciwlotniczej, umożliwiając ukraińskim rakietom i bombom trafienie w cele. Omówiliśmy, jak Ukraina może użyć warstwowego podejścia do wzmocnienia uderzeń na Rosję. Lecz pojawia się tu nieomówiony jeszcze problem. Stany Zjednoczone Ameryki zabraniają Ukrainie użycia rakiet dalekiego zasięgu przeciwko celom w Rosji. To może zaskoczyć tych, którzy pamiętają majowe wypowiedzi kanclerza Niemiec Fryderyka Merza. Niemcy, Francja, Wielka Brytania i Stany Zjednoczone Ameryki zniosły wszelkie ograniczenia użycia przez Ukrainę przekazanych jej rakiet dalekiego zasięgu. Jednak raport Wall Street Journal z dwudziestego trzeciego sierpnia ujawnia, że to już nie jest prawdą. I być może nawet nie było to prawdą w momencie, gdy Merz to powiedział. Według Wall Street Journal Stany Zjednoczone Ameryki od miesięcy blokują Ukrainie użycie pocisków Army Tactical Missile System i wywiadu umożliwiającego atak brytyjskimi Storm Shadow na Rosję. Nienazwani urzędnicy, którzy wypowiadali się pod warunkiem zachowania anonimowości, twierdzą, Stany Zjednoczone wprowadziły na wiosnę proces zatwierdzania każdego wystrzelenia i od tego czasu Ukraina nie była w stanie uzyskać zgody na żadne wystrzelenie. Każda prośba Ukrainy wymaga zgody amerykańskiego sekretarza obrony Pete'a Hegsetha. Sugeruje to, że mimo wieloetapowego procesu zatwierdzania, ostateczna decyzja należy do jednej osoby. To problem dla Ukrainy, jeśli chce użyć Miniature Air Launched Decoy U F do tworzenia bezpiecznych korytarzy powietrznych dla amerykańskich pocisków w głąb Rosji. Na szczęście nie dotyczy to ukraińskich dronów, ale oznacza, że Ukraina nie może atakować Rosji amerykańskimi pociskami i bombami o większej sile rażenia niż drony. Jednak Ukraina zna rozwiązanie.
Jak donosił Business Insider pod koniec sierpnia, Ukraina wydaje się odchodzić od zachodnich pocisków i zamiast tego używa pocisków produkcji krajowej do atakowania rosyjskich celów. Obecnie korzystamy z krajowych broni dalekiego zasięgu. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski powiedział, że ostatnio nie rozmawiał o takich sprawach ze Stanami Zjednoczonymi podczas konferencji z premierem Kanady Markiem Carney. Business Insider podaje, że Ukraina ma rakiety dalekiego zasięgu Neptun, które dobrze współpracują z wabikami Miniature Air Launched Decoy wystrzeliwanymi przez Suchoj dwadzieścia siedem. Jest jeszcze Flamingo. Obecnie przechodzi testy. Ten ukraińskiej produkcji pocisk manewrujący jest w stanie przenosić głowicę o wadze ponad jednej tony i według Independent ma zasięg trzy tysiące kilometrów. To wystarczy, by uderzyć w niemal każdy cel wojskowy w centralnej Rosji, a nawet w wielu regionach na obrzeżach kraju. Warstwowe podejście dalekiego zasięgu znów jest rozważane i Ukraina nie potrzebuje do tego pomocy. Stany Zjednoczone Ameryki? Flaming już wydaje się być produkowany masowo, a Zełenski twierdzi, że Ukraina będzie miała ich znacznie więcej do dyspozycji do grudnia tego roku. Połącz to ze słabszym, choć wciąż imponującym Neptunem, a otrzymasz kraj, który wkrótce będzie mógł w pełni wykorzystać swoje pociski Miniature Air Launched Decoy. To druzgocąca wiadomość dla Rosji, zwłaszcza wobec wspomnianej kampanii głębokich uderzeń. Wyobraź sobie kampanię z pociskami o sile wybuchu dziesięć razy większej niż dron dalekiego zasięgu. To obrazuje sytuację. Rafinerie ropy w Rosji nie tylko będą płonąć, ale zostaną też zniszczone i zdewastowane. Pociski warstwowe wraz z Neptunami i Flamingami odpowiadają za to zniszczenie. Wpływ to mało powiedziane. Trzeci, ostatni wpływ zdolności ukraińskich, dwadzieścia siedem, do wystrzeliwania Miniature Air Launched Decoy, ów dotyczy sposobu ich użycia. To kolejny przykład, jak Ukraina przystosowała się do wojennej presji. Już w sierpniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Engelsberg Ideas chwaliło zdolność Ukrainy do adaptacji, podkreślając, że jej umiejętność dostosowywania się na polu bitwy była kluczowa dla przetrwania. Źródło wymienia kilka początkowych adaptacji Ukrainy, wspierających jej tezę. Uznanie słabości rosyjskich działań połączonych sił pozwoliło Ukrainie wykorzystać zespoły przeciwpancerne do powstrzymania wczesnej ofensywy Rosjan, na przykład zdolność Ukrainy do pozyskiwania pomocy wojskowej i finansowej była również dużą adaptacją. Podobnie jak przejście kraju z broni sowieckiej na dostarczaną przez Zachód, a teraz produkowaną przez Ukrainę, którą obecnie używa. Masowe użycie dronów przez Ukrainę na froncie i do głębokich uderzeń to kolejny przykład. Su dwadzieścia siedem zdolne do wystrzeliwania Miniature Air Launch Decoy. Ów to kolejny przykład licznych adaptacji. Ukraina wykorzystuje sowiecką platformę, która teoretycznie nie pasuje do zachodniego uzbrojenia, przekształcając ją w poważne zagrożenie dla Rosji.
Joyce Hackney z Chatham House podkreśliła w marcu, że sukces Ukrainy to nie tylko odporność i patriotyzm, ale też adaptacja, decentralizacja i szybsze wdrażanie nowych technologii niż przeciwnik. Twierdzi, że Ukraina odniosła tak wielki sukces w adaptacji, że powinna być wzorem dla Zachodu. Przekazuje ważne lekcje, które obecni i przyszli wrogowie Rosji muszą poznać, by przeciwstawić się siłom Putina. Ukraina znów dostosowała swoje uszkodzone rakiety, zwiększając ich skuteczność, co powinno niepokoić Rosję. Będzie musiała znaleźć sposób, aby dostosować się do tej nowej adaptacji. Jeśli obecny stan rosyjskiej obrony przeciwlotniczej po ponad trzy pięć roku wojny na Ukrainie jest jakąkolwiek wskazówką, nie znajdzie szybko rozwiązania problemu Miniature Air Launched Decoy U F wystrzeliwanych przez ukraińskie Su dwadzieścia siedem. Ukraina mogłaby użyć jeszcze jednej broni, oprócz pocisków Miniature Air Launched Decoy, by poważnie zaszkodzić Rosji. Tą bronią jest E R A M, amerykańska bomba szybująca, która jest szybsza, groźniejsza i bardziej precyzyjna niż cokolwiek, co kiedykolwiek wyprodukowała Rosja. Nowa amerykańska broń zmienia rosyjski front w strefę śmierci. Dowiedz się więcej o niej w naszym materiale i pamiętaj, aby zasubskrybować The Military Show, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami o broni, którą Ukraina wykorzystuje przeciwko Rosji w walce o przetrwanie. I jak zawsze dziękuję za oglądanie.